Droga Pani, drogi Panie, witam Panią, Pana bardzo serdecznie na Pani, Pana dzisiejszym czytaniu pry, prywatnym. W zależności od tego, kim Pan, Pani jest, czy Pani, Pan jest mężczyzną, czy Pani jest kobietą, to pytanie tutaj jest skierowane do Pani bądź Pana. Kochani, dzisiaj sprawdzimy, jakie jest Pani, Pana przeznaczenie, co bądź kto jest Panu, Pani przeznaczony. I teraz tak, ja mam wrażenie, że albo y, tutaj Pani jest, y, Pan, Pani jest przeznaczeniem dla, y, dla kogoś, być może y, dla tej osoby, z którą jest Pan, Pani w jakiś sposób związana. Może, no właśnie, Pani jest czyimś przy, y, przeznaczeniem kogoś, ale może jest tak, że ta osoba tutaj jest Pani, Pani, pa, Pani przeznaczona. Tutaj miłość, romans, który Was połączy, być może relacja romantyczno-miłosna jest Wam przeznaczona. Ta osoba pojawia się w Pani życiu po to, żeby Panią, Pana ochronić, być może obronić przed, przed innymi, ale też przed, przed zagrożeniami, które na Panią, Pana czyhają. Być może jest to ktoś, kto powraca z Waszej przeszłości, być może tutaj ktoś w przeszłości popełnił jakiś błąd. No właśnie. I teraz Wy wracacie, być może oboje do, do tej przeszłości.
żeby ten błąd naprawić. Całkiem możliwe, że ta przeszłość tutaj była dla Was lekcją. Czegoś Was tutaj błędy, które popełnialiście tutaj w przeszłości, czegoś Was nauczyły albo po prostu czegoś miały Was, Was nauczyć. Możliwe, że to, co się wydarzyło, no właśnie, to, co się wydarzyło w przeszłości, miało się wydarzyć albo musiało się wydarzyć, bo to była część waszego przeznaczenia, tego, co jest wam prze, prze, przeznaczone. Wydarzenia czy też doświadczenia, które miały tutaj miejsce w przeszłości, jakby ukształtowały tutaj waszą przyszłość, ale też miały wpływ na to, co się dzieje teraz, być może obecnie w waszym, waszym życiu, bo tutaj ewidentnie coś się dzieje, być może coś się będzie działo albo coś się zaczyna dziać. Ja mówię o pani i osobie, z którą pani jest w jakiś sposób związana. Losy są, są związane. Wy jesteście tutaj sobie przeznaczeni i to, co was połączy, czy to będzie przyjaźń, czy to będzie jakaś relacja oparta na e, przyjaźni, czy to będzie związek romantyczno-miłosny, no właśnie, czy po prostu jakiś zwykły y, romans jest wam przeznaczone. Wy jesteście sobie y, przeznaczeni. Ja myślę, że wasza, y, y, że wszystko, co się y, y, wydarzyło y, w przeszłości, tutaj miało spleść wasze losy, wasze życia w taki sposób, żebyście mogły się mogły, mogli się spotkać. Ja mam wrażenie, że was połączy jakieś szczęście. Coś, co sprawi, że oboje Będziecie szczęśliwi. Całkiem możliwe, że to szczęście tutaj powraca do Was w przyszłości. Ja mam wrażenie, że to chodzi o, o coś, co dawało Wam szczęście w przeszłości, ale tu w jakiś sposób w przeszłości zostaliście rozdzieleni. No właśnie, to się zakończyło tym, że byliście nieszczęśliwi, bo zostaliście e, rozdzieleni, być może się e, e, rozstaliście, ale też to szczęście, które Was łączyło, zostało przerwane. E, możliwe, że one zostało uśmiercone, ale tutaj odradza się na nowo. Ja mam wrażenie, że ta osoba, która powróci albo powraca do Pani życia, to może być zarówno mężczyzna, jeżeli Pani jest kobietą, ale to też może być kobieta, jeżeli jesteś mężczyzną, czyli ten mężczyzna, czy ta kobieta, którzy tutaj po, pojawiają się w, two, w, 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 w Twoim życiu, mogą dać Ci wszystko, co jest Ci potrzebne do, do pełni szczęścia. Tutaj mogą wypełnić Twoje życie, pełnię szczęścia, ale żeby to szczęście tutaj powróciło na nowo, czy też odrodziło się na nowo, to, to, to Wy musicie, pan, pani musi y, y, razem z tą osobą, która tutaj wkroczy y, do Waszego życia, zawalczyć o to szczęście. Wy musicie tutaj y, z, razem zawalczyć o to szczęście, żebyście oboje mogli być szczęśliwi. Ja mam wrażenie, że ta osoba, ten, ten mężczyzna, y, który pojawia się w Pani, w Pana życiu, który wkracza do Pani, pa, Pana życia, to jest ktoś, ktoś, od, ktoś, kto powraca odmieniony, ale również ktoś, kto, kto odmienił swoje życie. No właśnie, ktoś to zupełnie całkowicie tutaj odmienił swoje życie i w momencie, kiedy wy wkroczycie do życia tej osoby, albo ta osoba tutaj wkroczy do waszego życia, wy zauważycie, że to życie wygląda inaczej niż wyglądało wcześniej, bo ono przeszło jakąś przemianę, jakoś, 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 jakoś tra, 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 transformację. No właśnie. Tutaj zostanie coś, coś odrodzone. No właśnie, ale faktycznie coś lub ktoś przyjdzie jakąś transformację, ale nie tylko ta osoba tutaj przejdzie jakąś przemianę, jakąś transformację swoją, ale również swojego życia, ale również pani, pan przejdą tutaj transformację swojego życia, no właśnie, tutaj siebie, siebie, siebie samych, ale też swojego życia, no właśnie. Czyli tak, możliwe, że wasze, wasze przeznaczenie, czyli to, co wkroczy do, do pani, pana życia, ale również życia tej, tej osoby, tutaj odmieni, odmieni wasze życia. Być może tutaj połączy te życia w taki sposób, że powstanie jedno wspólne życie, które będziecie prowadzić razem. Ja mam wrażenie, że no właśnie, że wy na początku tutaj tak, że pani, pan, pani tutaj na początku będziecie bronić się przed, no właśnie, przed tym szczęściem, które tutaj wkracza bądź wkroczy do waszego życia, ale nawet jeżeli wy tego szczęścia tutaj nie będziecie chcieli, to i to szczęście, to szczęście, no właśnie, tutaj pojawi się w pani, w pani życiu, bo ono jest pani, panu przeznaczone. No właśnie, czyli niezależnie od tego, jak bardzo czy jak mocno pani będzie się przed tym broniła, no to to szczęście i tak znajdzie sposób, żeby tutaj, żeby tak, żeby tutaj też pokonać te, te, te blokady tutaj uczuciowe, emocjonalne i wkroczyć do Pani życia, czyli żeby to szczęście tutaj mogło się pojawić w Pani życiu, Pani będzie musiała, czy też Pan będzie musiał zawalczyć z tymi we, we, wewnętrznymi tutaj blo, blokadami, oporami. Jeżeli Pani pokona swój taki wewnętrzny opór, to będzie Pani w pełni szczęśliwa. Wy na nowo tutaj wracacie do czegoś z przeszłości albo będziecie wracać do czegoś z przeszłości, co być może się zepsuło, co utraciliście. Może właśnie do tego szczęścia, które tutaj łączyło was w przeszłości, a które utraciliście. No właśnie. Ja mam wrażenie, że mimo wszystko to szczęście i tak powróci do waszego życia. No właśnie, być może to też będzie jakieś wynagro-, no właśnie, to będzie jakaś nagroda albo wynagrodzenie wam czegoś. No właśnie, mam wrażenie, że wasze tutaj do, dotychczasowe życie, czy też sposób, w jaki tutaj ży, żyliście, pokazał, że zasłużyliście, że pan, pani tutaj zasłużył na to, na to szczęście, które tutaj wkroczy do, do pani życia, pana życia. Ja mam wrażenie, że wy tu włożycie w to dużo pracy, dużo wysiłku, żeby to utracone szczęście, to szczęście, które jest wam przeznaczone, pani, panu przeznaczone, żeby je odzyskać i ten pani trud, wysiłek, który pani tu włoży, jakby, albo też oboje razem z tą osobą tutaj włożycie w odzyskanie tego szczęścia, tutaj zostaną wam wynagrodzone. Całkiem możliwe, że wy się tu staracie, żeby zwrócić, przyciągnąć czyjąś uwagę. Być może jest tak, że ktoś was nie zauważa, że, że ktoś was nie widzi, a wy, mimo że jesteście tutaj blisko, ale też w zasięgu wzroku tej osoby, Mm. To mimo wszystko ta osoba Was nie widzi, nie dostrzega i Wy zrobicie robicie wszystko, żeby tutaj skupić na siebie uwagę tej osoby, żeby przyciągnąć y, jej uwagę, ale musicie uważać, bo tutaj y, przy, y, wraz z uwagą tej osoby być może przyciągniecie też uwagę innych osób, które będą stawały Wam na drodze do Waszego szczęścia, które będą tutaj przeszkadzać Pani, Panu w osiągnięciu tego szczęścia. Będą Wam, będą Pani, Panu rzucały kłody y, pod nogi. Być może te osoby będą chciały tutaj zniszczyć Pani, Pana życie, ale też Pani, Pana szczęście. Całkiem możliwe, że Pani tutaj y, y, będzie musiała zburzyć całe swoje życie, żeby zbudować y, je y, tutaj na nowo w taki sposób, żeby było ono w pełni, y, w pełni szczęśliwe. Y, drogi Panie, droga Pani, mam nadzieję, że to czytanie się Pani będzie podobać i że będzie ono z Panią, z Panem rezonowało oraz życzę Panu, Pani, żeby to czytanie tutaj Pani się mm, spełniło. Dziękuję za, dziękuję bardzo serdecznie za to czytanie. Do usłyszenia.